Cześć, witamy w kolejnym odcinku Wodnika Szuwarka. Dzisiaj będzie Alkolimpiada. Dobra, żartowałem. Zrobimy takie zawody, feeder kontra karpiówki. Teraz lecimy z czołóweczką, a potem Mrozek powie coś więcej na ten temat. Zapraszamy.
Ale, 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 co, co, co się to dzieje?
Jesteśmy na małej, urokliwej wodzie, łowisko sportowe w miejscowości Gniewino. Tak jak to Marcin wspomniał, rozegramy takie zawody karpiówki kontra feeder. Nie ma tutaj dużych ryb. Wylosujemy, kto na co będzie łowił, tak? Wprowadzamy jedno tylko udogodnienie tak naprawdę.
Wcześniej, wcześniej żeśmy to omówili.
I będzie, że po zacięciu ryby, tak? Jeżeli poczujemy, że, że jest duża, możemy podwoić jej wagę.
I ona się będzie podwójnie liczyła do klasyfikacji, a klasyfikacją, czy jeżeli chodzi o klasyfikację, to liczą się trzy największe ryby. I ta, te trzy ryby dadzą nam sumę. Kto będzie miał większą ilość kilogramów, wygra te zawody.
Co wybierasz? Orzeł czy reszka?
Orzeł.
Jest reszka. Ja wybieram karpiówkę.
No to dla mnie zostały feedery. Zaczynamy. Akurat pod słońce.
No nic nie zrobię. Musiałbyś się przemieścić ty.
Dwójka z przodu, Mrozek.
Znaczy dwójka nie na pewno z przodu. dwa trzydzieści sześć, tak? Jak to mówię?
O, z takiej małej rybki to chyba dawno żeś nie holował, co?
Nieważne. Znaczy generalnie szkoda, że sumówek nie, sumówek nie wzięliśmy, bo żywca mamy.
Pierwsza rybka zawodów, karpiówki górą.
Karpióweczki górą. Ten to będzie, że tak powiem, niewielki.
Drugie branie. Mrozek pokazuje mi miejsce w szyku.
Ciągnę go na samym kołowrotku, więc
Ale pracuje, ale pracuje. Druga ryba.
<laughs> pięknie mi weszły amury.
Złapią dobrze, zanim podniesiesz.
To na szybciutko, żeby się nie dusił. Jest, dobra. Puszczam go. Kuśtyczka też coś tutaj złowiła. Ładnie odchodzi.
A jakieś podwoje...
Zastanawiam się, zastanawiam się tylko, jak zamierzam podebrać, jak podbierak jest rozłożony.
Ty, ty mi pomożesz.
Oj, ale to chyba weszło w żyłeczkę, bo teraz ci druga się gnie. O! Okumka. Też wypożyczona ode mnie, ale pięknie pracuje. Coś musi być ładniejszego, nie da się podnieść. O.
Lin.
Nie, karpik. Szczyt lenistwa, kuźwa. To jest skóra szczyt lenistwa.
Kurde, może będzie o! Może będzie większy. Mamy?
Tak, mamy trzy i pół kilograma szczęścia.
I gonię, gonię czołówkę. Trzecia ryba to teraz już tylko będzie podmiana.
Komplet.
Będzie tylko podmiana. Jakichś kręgów na wodzie spektakularnych nie widzę, a wręcz kurde jakby tam nic nie było.
Amurek.
No jednak masz patent na te amury. Dobra, weź go wypuść i ja ci daję zero przecinek osiem, tak? Bierzesz w ciemno?
No, no dobra, połówkę, no bo to no, dużo.
On chyba mniejszy niż tamten, co? To zero przecinek pięć. Wypuszczamy, nie męczymy, zero przecinek pięć do klasyfikacji. Dobra, Mrozek, po, podwajam. Chyba błąd z tym moim podwojeniem był.
Czemu?
Myślałem, że to coś fajniejszego. No właśnie, tak myślałem. Pamiętałem.
No ta, ta, tamten był do podwojenia.
No. No trudno, słowo się rzekło. Szału nie ma, ale to nie o to chodzi. Ile było? Kilo osiemset?
Tak.
Kilo osiemset, czyli razy dwa. Trzy.
A powiedz, co ci taki spektakularny sukces przynosi? Jaka to przynęta tak działa tutaj?
Żółta. Trzy sześćset. Mamy, mamy drugą. Przemek po raz czwarty?
Tak. Będzie do podmiany.
Jaką miałeś tam kulkę? dwadzieścia cztery, tak?
Tak. I to jeszcze podbitą szesnastką. Bo tu trzeba lekko podnosić, taki namułek jest.
Ale karpik.
Chodź.
Zamknięty. Co prawda ja nie widzę wyświetlacza, ale ci ufam.
Dwa. Trójka.
Trzy.
Czyli dwójka. Ładnie nastroszony.
Tak, jak to mówią,
Karpiki jakby były, tak na mówię, delikatnego federka na spławiczek. Super zabawa, przyjechać się tutaj pobawić.
kiedyś będzie, jak to mówią, kiedyś będzie piękną rybą.
Kiedyś będzie piękną rybą. Ma zadatki.
I klasyfikacja.
Dobrze, mówię od razu teraz, już podwajam tą rybę, bo to się widzę, rzadko zdarzają tutaj te odjazdy.
Była poważna rolka.
Znaczy na pewno karpik, już na pewno nie amur. Nieduży.
Nie no.
Amurek.
Karpik.
No, polówki.
No
No tak mówiłem, że
nie no, truja jest na bank.
nie ma.
Nie, bo on taki szczuplutki, nie? Daj z drugiej strony. To podwojenie. A cztery. cztery czterdzieści minus osiemdziesiąt, tak?
Nie, no kilogram odliczamy.
No, trzy czterdzieści, czyli sześć osiemdziesiąt.
sześć osiemdziesiąt.
I tak się teraz prezentuje klasyfikacja. Wigilijna. Chociaż nie, wigilijna nie, bo by trzeba było skrobać łuski.
Nie. No to nie.
Jest.
Będzie ładna. Za parę lat.
E, przerwa techniczna.
Ale wędki mamy w wodzie.
Smaczne?
Pyszne. Jeszcze ogóreczki małosolne produkcji króla Marcina.
No, sam robiłem. Chrupią.
A ogórki z działki.
Nie, nie, kupne.
I mamy trzecią rybkę do kompletu u Marcina. Czy to zamiesza w tabeli?
Tu też mam branie, zobacz, albo to tam iść.
Nie, to ściągnęło ci ty. No ale to z dupą na krześle to sobie można podziałać, nie?
Ale co ja poradzę?
Sami słyszycie, lenistwo jego nie zna granic.
Ja już nie będę jej prezentował, tylko ją zważymy. trzy, dwa na trzy. No dobra, trzy dziesięć, czyli dwa dziesięć, tak?
trzydzieści. dwa dziesięć dopisujemy.
Nie walczę, ale tu potrzebna jest ryba ponad cztery. A taka, a to, to nie jest tak. Ma ponad dwa czy dwa i pół?
dwa i pół.
No to nie, no to kilogram na, na matę, znaczy na tą.
Nie, no dwa i pół już na czysto.
A, no to do podmiany. I branie na żywo, prawie że.
Już nie, już nie ma brania.
No co prawda zostało nam jeszcze piętnaście minut łowienia. Wędki mamy jeszcze w wodzie, ale karty są już chyba w tej naszej rywalizacji rozdane. No Przemek wygrał. Z Przemkiem przegrać to jak wygrać. W sumie tak żeśmy sobie liczyli, że gdybym podmienił nie tą drugą, znaczy gdybym pomnożył razy dwa tą pierwszą rybę, a nie drugą, to by się skończyło re- remisem.
Pierwszą rybę.
Ale jak to się mówi, co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr.
No i a tak masz tylko dwa kilogramy do tyłu.
Tak jestem dwa kilogramy do tyłu. No, można powiedzieć, że przegrałem z honorem.
Co chciałem jeszcze powiedzieć? No tych ryb tutaj żeśmy w sumie sporo złowili. Dużo było takich małych amurów, tu szczególnie Mrozek łowił, jakichś karpików i tak dalej. Już nie wszystko nagrywaliśmy. Jak ryba była mniejsza niż ta nasza najmniejsza w klasyfikacji, to żeśmy ją po prostu wypuszczali. I tyle. Nie jest to jakieś tam wysublimowane łowienie, na rekordy tu się nastawić nie ma sensu, ale chyba miło spędzić czas można, nie?
Tak, pobawić się można na pewno.
Pogadać o niczym, kiełbasę opierdzielić, połowić trochę tych karpików, amurków, spędzić miło czas. Także co, polecamy łowisko?
Polecamy.
Polecamy łowisko.
Re, re, podpisujemy się pod tą rewolucją.
Podpisujemy się pod tą rewolucją. Jeszcze raz gratuluję, dziękuję za postawę fair play, bo Mrozek tu koło mnie cały czas latał ze względu na moje ograniczenia. Także trzymajcie się ciepło, cześć.
Do następnego.